O moim koledze, który został galerianką galerianki. Nazywam się G, nieważne jak. Ważne jest to, co zrobiłem. Kiedyś se poszedłem wyrwać fajne dupy i taką jedną Rumunkę zobaczyłem. Kac, kac, kac i wiesz, o co biega. Kac, kac i wiesz, o co biega. Ona mu stawiała, ona wszystko mu dawała, jego morda roześmiana zawsze się chichrała. Wódkę mu kupiła i pety mu dawała, chociaż miała lat 16, dużo pracowała. Się zajmowała opierdalaniem lachów i robiła to, co kto chciał. Za to miała pieniądz i za to mu stawiała i za to ten dureń robił, co ona chciała. <laughs> Galerianka dobrej galerianki, każda kurwa swoją kurwę chce. Galerianka galerianki, każda dziwka chce mieć dziwkę. No dobra, dobra, wystarczy.